Witam Was, kochani, bardzo serdecznie z tej strony D trzy V O X, drugi z adminów na Gaming Center. Więc tak, mam do zaprezentowania Wam jedną, znaczy nie jedną, <laughs> najlepszą grę R P G, która w ogóle wyszła, jak dla mnie. Oczywiście chodzi tutaj o The Elder Scrolls Skyrim pięć, stworzoną przez Bethesdę. Więc nie będę przedłużał, od razu zaczynamy naszą super przygodę z tą grą. Go! Tutaj mamy jakiś opis tego smoka z boka. Jak on się tam nazywa, to ja nie wiem. No ale myślę, że będzie bardzo przyjemnie grając tą grę, ponieważ grałem początek, żeby sprawdzić, czy wszystko chodzi dokładnie. Okazało się, że bardzo dobrze. Więc jedziemy. Tutaj zostaliśmy złapani przez oto tego osobnika, osobników, którzy tam jadą dalej tam. I jesteśmy tutaj z trzema więźniami. Tutaj nasz wielki król, władca. Ale to dowiecie się dopiero później. Przechodzimy do gry.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda?
No sorry, chciałem.
Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował...
Japa!
Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do
Mm. Zesrałbyś się.
Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie.
Pozwoliłem ci mówić.
Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Nie obchodzisz mnie.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach.
A raczej bratem. <laughs>
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Mówiłem. Ukłony.
Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Do Disneylandu.
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
What the fuck?
To niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
Z tej dupnej.
Chodzi.
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, Powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Bez komentarza.
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Niesamowite.
Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Do środka. Już.
Tutaj mam lekkie spadki F P S-ów.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
No ja nie.
Śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
To wszystko ja. Możecie mnie udupić. Dawać, szybko. Czekam.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
No idź, bo ci kopa zasadzę.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
I boom. Dupshot. O, go oddupiło. Co to? Lol. <laughs> Już idę.
Kim jest?
Jam jest. Wielki król. Więc tak. E, nie będę po prostu przedłużał. Ja e, zrobię swoją postać i za chwilę wracam. Więc tak, wracam po krótkiej przerwie. Stworzyłem swoją postać i możemy jechać dalej. Tutaj widzimy, będą chyba nas ścinać.
Niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz używa potęgi głosu, by Zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Ale na razie posłuchajmy, co mówią.
Rozpętałeś wojnę. Pogrążyłeś Skyrim w chaosie. A teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Mama cię woła na obiad.
Co to było?
To nic takiego. Kontynuujcie.
Tak, generale Tulliusie. Trzeba odprawić ostatnie obrzędy. Polecamy wasze dusze Eterni.
Polećmy na, face na <laughs> Facebooku. Na YouTubie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
To wy jesteście, sobie życzysz.
Przyda mi się. Znaczy no, kanałowi.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
No dalej ścinajcie, bo wkurzające jest trochę, no. Taka menda z niego.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarstwo.
Tak.
Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Zobaczymy cię bez głowy, ale na razie plus osiemnaście, nie widzimy tego. Ale jednak... Y, udupili mu głowę. Haha. Już nie wstanie. Idź stąd. Nie odejdziesz, bo leżysz bez głowy. Hehehe.
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
No to ten będzie kolejny, bo patrzy się w górę.
Słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Nie pyskuj.
Kolej więźniu. Bez wygłupów.
Ja? Ej, ale ja nie chcę. Jestem za młody, żeby umierać. Y, no to chyba już koniec, no. Taka krótka gra. Musimy się żegnać z wami. Więc fajnie się grało. Szybka gra. W końcu jakąś grę przeszedłem. Więc nara, no. Co będziemy przedłużać, no. Nic nie trwa wiecznie.
Cóż to ma być na otchłań?
O! Ale...
Wartownicy!
Ale, ale no... Ach, jednak przeżyłem! Więc cóż, no. Gramy dalej, no. Nie ma lipy. Ej, ja chcę wstać.
Hej, ziomku, wstawaj!
Już, już wstałem. No, idziemy, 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 idziemy. Go, go, go. Ach, jednak ocalał.
Jarlu Ulfriku, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą? Legendy nie palą wiosek. Musimy się ruszyć natychmiast!
Dobra, na górę.
Przez wieżę! Dalej!
Na górę.
Musimy oczyścić...
Jezus. Powiedział lol. On powiedział lol. Haha. Tak usłyszałem. Jak też tak usłyszeliście, to napiszcie.
Zobacz, czy tędy...
Ach, jednak. Au.
Le parkour. Lecimy dalej. Tutaj.
Hamingu! Haming! Chodź do mnie, szybko!
Młody, nie! Dobrze.
Jest, synu. Nie zawiedź. O bogowie! Wszyscy cofnąć się!
No nic.
Wciąż żyje?
Odleciał.
Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko.
Dobra, spoko.
Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
No. Biegniemy, chodź. No chodź, idziemy, idziemy, chodź. Prowadź.
Trzymaj się muru!
Trzymam się! A tutaj. Wow. Mniam, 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 zjem twoje skrzydło. Hehehe.
Jak można zabić
Powiedz mojej rodzinie, że dzielnie walczyłem.
Co tu się dzieje? Firebole z rąk! Ludzie!
Zostaliśmy tylko blisko.
To są po prostu mistrzowie Skyrima.
Brawo!
Przez S, nie przez S.
Zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was do Sovngardu.
Wita się.
Ej, ty! Szybko do grodu!
Oczywiście, że z tobą idę.
Za mną, więźniu!
Nie idę z tobą, jesteś ciotą.
Tędy!
Dobra, dobra. Jak na razie się fajnie zapowiada. No, wczytuj się. No. Dobra, przybył nasz kompan.
Spotkamy się w Sovngardzie, bracie. Nie. Chyba tylko nam się udało. Chyba nie powinniśmy narzekać. Bez tego smoka bylibyśmy znacznie niżsi i mniej rozmowni.
I zacny suchar.
Czekaj. Może uda mi się to z ciebie ściągnąć. Masz. Możesz wziąć.
Ja mam ręce.
Nie będzie potrzebne.
Ja mam ręce. Ha, mam ręce. Widzicie? Widzicie? Widzicie?
Guniar już nie...
Dobra. Co wezmę z niego rzeczy. R. Bierzemy wszystko. Dobra, spoko.
Dobra. Zakładaj zbroj.
No, tutaj się zakłada.
Ale co ja robię? Jeszcze strój. Tak, tak. No.
I machnij parę.
A mogę w ciebie?
Poszukam jakiego...
A, dupłem cię.
Musimy ruszyć, zanim smok zniszczy warownię.
Ty, krwawisz!
A, tu zamknięte. Sprawdźmy tamtą bramę.
Dobra. Tam. Tam. Nic nie ma.
Niech to. Z naszej strony nie można tego otworzyć.
Chyba coś tam idzie. Tak.
Chyć się!
Oj, chyba widzę tutaj pierwsza walka będzie. Przygotować trzeba. E? I dup. Umrzyj. Nie lubię ciebie, więc umrzesz. Tak. A, udupiłem ją. Teraz tego. Giń. A! To było dobre.
Może jeden z tych cesarskich miał klucz.
Pewnie ta bicz. Heh. Skąd ja to wiedziałem? Wolę lekkie, ale wezmę sobie mieczyki. A na razie wszystko lepiej, bo sobie później sprzedam. Yy, tap.
Spróbuj otworzyć te drzwi.
<clears throat> Wszystko weźmiemy. No. I założymy na razie lekką zbroję. O, ja wolę dwa mieczyki. Fajnie będzie. I stroje. Lekki. Buty lekkie i kawasze. O, i futrzane buty. A nie, bo tu są buty. Dobrze. No i idziemy dalej. Tutaj nic nie ma. Co to jest? A. Coś źle zrobiłem? Nie, dobrze, wszystko. Chyba. Gdzie on jest? Idzie?
Otwórz te drzwi.
A, bo ja miałem tutaj iść. Aha. Dobra, sorry za mój nieogar.
Gotowe.
Idziemy dalej.
Wynośmy się stąd, zanim smok zwali nam na głowy całą wieżę.
Wow, wow, wow.
Chyba sobie nie wyjdziemy. Ale nie! Są drzwi. A gdzie tamten? Coś jaja robi?
Ten smok łatwo się nie podaje.
A tu jest!
Bierz, czego tam potrzebujesz i ruszajmy! Smok puszcza wszystko z dymem! Muszę zebrać więcej.
O, kolejna walka. Teraz na dwa miecze. Giń, giń. Gnoju rąbany. Nie widzę go, a tu. O, to było dobre. Na dwa fronty.
Bierz co chcesz i chodźmy dalej.
Bierę co chcę. Dobra, tu mamy beczce miksturki. Dobra. Nie wiem, co ja mam z tym escape'em. Przyzwyczajenie jakieś. Tutaj miksturka. Tu też sobie weźmiemy winko. Na później będzie. Sól to. Nie chcę soli. Tu mamy królika. Bażanta. Dobra, idziemy dalej tutaj. Może coś jeszcze będzie. Tutaj worek pusty. No niestety. Worek pusty. Tutaj mamy miksturkę. No i chyba to już wszystko jest.
Już?
Tak, idziemy, idziemy.
Chodźmy dalej.
Tutaj nic nie ma, więc idziemy do przodu.
To sala tortur.
Wow! Ja też to chcę! A najpierw cię udupię. Leżeć!
Nie pokonasz mnie?
Giń.
Czy był
Przeszukać. Do sprzedania wszystko będzie. I tamtego też.
Nie, nie widziałam go od czasu pojawienia się smoka.
Lepiej ruszajmy.
Zaraz, muszę przeszukać sobie tu wszystko. O, tu jakaś księga, no ale no, nie będziemy czytać. Za dużo czasu by nam to zajęło. Tutaj mamy miksturki, wytrych. No, znowu ten escape, ludzie. I tutaj chyba jeszcze coś będzie.
Zamknięte.
Tarcza i buława.
Gryfy nie załatwię. To może na już.
Weźmiemy wszystko. Teraz sobie w klatkach popatrzymy, co tutaj mamy.
Wszystko, co mogę sprzedać.
O, ten koleś, widzę, że kaptur ma fajny, więc weźmiemy od niego. Tutaj fajny motyw otwierania zamków. Tylko że o to chodzi.
Ach. Umiem otwierać zamki. Dobra. I ograbimy doszczętnie tego. I ty byłeś magiem. <laughs> Nie przeszkadzam tobie. Masz. Ty to raczej nic. Tutaj też nic. No to idziemy dalej. Nie będę tam patrzył. Nie mam czasu. O, tutaj widzę obstawa. Siema. Idziemy dalej. No ale cóż, no. Wszystko się musi kończyć. Yy, więc zakończymy tutaj. Później w następnym odcinku wyjdziemy. Gdyż materiał ten jest wstępny, żeby tylko zachęcić. Może będziecie chcieli dalej oglądać. No cóż. Yy, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. No i odwiedzajcie nasz kanał na Facebooku. Z tej strony D trzy v zero X. Narka.